Siemanko z ciemnego garażu. Dzisiaj dalsza część mechaniki. Widziałem, że pierwsza część bardzo Wam się podobała. Bardzo niska oglądalność, ale wiem, że po prostu obejrzeli to najbardziej wytrwali. To, co tutaj robiłem z kompresją, z cewkami, z świecami. A dzisiaj dalsza część. Zmienimy sobie tą beleczkę, bo ona jest taka trochę luźnawa, tamta poduszka jest zerwana. Wyrwałem z te piątki ze sztywnymi tutaj tymi elementami, no i przede wszystkim z poduszką, która nie jest naderwana i jest już to taka nowsza poduszka kwadratowa. Mam też, jak widzicie, tutaj poduszki pod rozrząd oraz mam poduszkę pod skrzynię. Niestety ona ma tutaj ten element zerwany, o to. Może tutaj nie jest i z dwóch by się dało coś zrobić. Dlaczego mówię o poduszkach i dlaczego będziemy to zmieniać? Bo silnik jak nie jest obciążony, to on bardzo ładnie pracuje, natomiast podczas jazdy gdzieś te drgania, ten hałas się tak dziwnie roznosi, jakby to auto rzęziło i obstawiam, że to są albo poduszki, albo to jest wydech. Bo wydech środkowy też nie wygląda za specjalnie, on jest taki jakby, nie wiem, zassany, jest taki z każdej strony jakby go wciągnął ktoś mocno, jakby ktoś po prostu za wydech go wyssał. Nie wiem dlaczego tak się stało z tym wydechem, ale coś tutaj po prostu też tak nieprzyjemnie, nie nawet hałasuje. No nie wiem, jak wam ten dźwięk opisać, ale nie jest on prawidłowy. O, mi się nie podoba w każdym bądź razie. Jak widzicie, nie ma tutaj już <laughs> szczotki, kija czy różnych takich dziwolągów, bo trochę już tutaj porobiłem rzeczy, między innymi właśnie te siłowniki, jakieś spinki, jakieś takie głupoty. Tutaj taka była mocno zaolejona, bardzo brudna była guma dolotowa od intercoolera i tak jak widzicie, to coś tutaj jest nie tak. Ostatnio nie jeździłem za bardzo, poruszałem się w sumie tylko między garażami i gdzieś tutaj chyba do sklepu pojechałem, ale auto było zamulone, tak jakoś dziwnie działało też. No i już wiem dlaczego, bo właśnie tutaj się spadło gumie. Za słabo dokręciłem, albo możliwe, że w ogóle nie dokręciłem, coś się śpieszyłem, zapomniałem. I no i właśnie <laughs> spadło się. No, czasem się zdarza. Komu się nie zdarzyło, niech pierwszy rzuci kamieniem. Jakieś tutaj takie głupoty w ogóle też jeszcze pozmieniałem. Tutaj tego nie było, więc to przełożyłem z dawcy. Jakieś takie drobnice. No i drzwi. Drzwi już są założone te od dawcy numer 2, te czarne. Widzicie, o, szpachli nie ma, pięknie zrobione.
Wiadro poszło gipsu. <laughs> Nie no, żartuję, to są po prostu te drugie drzwi. Nie są idealne, no ale nie mają tej szpachli, nie mają tego brzydkiego miejsca. Listwa przyklejona tak jak być przyklejona powinna. No i tutaj też trochę musiałem podkleić, bo z trzech chyba tych uchwytów chyba dwa mi się udało jakoś uratować. Jeden jest tak średnio, więc jakiś tam klej montażowy tutaj był grany, no ale na razie się trzyma dobrze. Drzwi działają, boczka nie musiałem zmieniać, musiałem tylko ten rygielek zmienić też, bo na ten dłuższy, bo Ameryka ma właśnie te takie długie rygle. Śmiesznie to troszkę wygląda, no ale takie są, to niech takie sobie będą. Nie wiem, co tu jeszcze zmieniałem, coś tam chyba w bagażniku jeszcze robiłem. Dobra, jeszcze sobie trochę rzeczy tutaj dzisiaj zrobimy. Między innymi uszczelkę pod korek oleju, bo widzę, że jest tutaj zapocone i często właśnie ten korek się robi twardy. Tak, ten też jest taki nie najświeższy. Trzeba go zmienić. Zmienimy filtr powietrza, bo gdzieś go tutaj mam. Aha, nie mam filtra powietrza? <clears throat> Fresh Air Filter Carbon. Ale to jest filtr kabinowy. Filtr kabinowy to są szczęki hamulcowe. To jest zestaw naprawczy do szczęk hamulcowych, czyli te takie sprężynki i tak dalej, żeby ten ręczny uruchomić. To jest chyba wkład filtra. No takie jakieś tam rzeczy w Drakenie zakupiłem. Nie robię mu tutaj teraz żadnej reklamy. Po prostu czasem tam kupuję, bo ma w miarę sprawdzony towar i w miarę nieprzesadzone ceny. Dobra, nie gadam tyle. Zabieram się za te poduszki i te filtry i te takie głupoty. Ale bałagan. Mistrz akrobatyki w wymienianiu poduszki dolnej pod rozrządem. Podniesiony <laughs> dość sporo silnik. <laughs> Latarka oczywiście w wykonaniu mojej komórki, bo jakże. Po co mi profesjonalna latarka? A tutaj profesjonalne BHP, BHP przede wszystkim. Ale nie ma co tutaj narzekać. Tutaj jest jeszcze koło. W razie gdyby coś miało spaść. Nowa żaba, więc nie przetestowana. Jak walnie, to walnie. A tu mamy starą poduszkę. No, pochwam, żeby to teraz złapać, ale no ogólnie jest troszkę zużyta. Jest tak oderwana, że prawie jest całkowicie luźna.
Tak, to jest zupełnie inna, tak jak widzicie. Nie wiem, od czego to jest. Może od diesla albo od V70 jedynki. No i tutaj ta poduszka, która też jest tutaj zupełnie zerwana. Też już jest wymieniona cała belka. Wydaje się, że jest sztywno skręcone tutaj. Ten do intercoolera rura. No i teraz pozostaje spiąć tutaj jeszcze tymi dwoma śrubami. Opuścić silnik, spiąć tymi dwoma śrubami, przykręcić koło z powrotem i zobaczyć, czy te denerwujące mnie dźwięki, wibracje dochodzące tak jakby z silnika, z wydechu są ok. Namierzyłem wyciek tam z tyłu, nadal tam coś kapie, a dokładniej spływ turbo, spływ oleju z turba do bloku. Teraz wreszcie widać, że tam jest po prostu zakitowane, to tam jest jakieś uszczelnienie w wykonaniu silikonu czy czegoś takiego, czy w ogóle nawet nie wiem, czy to przypadkiem nie jest jakiś klej. W każdym bądź razie no to nie trzyma i stamtąd widać ewidentnie, że się stamtąd sączy. Znaczy na tyle, na ile byłem w stanie się bezpiecznie położyć, że tak powiem, pod takim autem. Bezpiecznie. To chyba jedno z drugiemu przeczy. Dobra. Tyle, żeby krótki film był, żebyście chcieli obejrzeć. <laughs> Wiecie, co robić, jeśli wam się podobało. Ja was pozdrawiam. Cześć!